To oczywiście zajmuje czas, ale to jest też taka kwestia employer brandingu, tak? Czyli to, jak my jako pracodawca chcemy być postrzegani na tym rynku chociażby kandydatów, tak? Y, Bo czasami wiadomo, to jest nasz kandydat, może za kilka lat będzie naszym klientem, tak? Y, Wiadomo, że świat też jest mały, te informacje często o procesach rekrutacyjnych krążą, czy to w sieci, no czy w ogóle w takich środowiskach, y, w naszym przypadku czy programistycznym, czy właśnie kierowników projektów, są różne społeczności, grupy na Facebooku, LinkedInie, więc tutaj generalnie ten przepływ informacji jest bardzo dobry.
Mhm.
Em, Także tutaj ja y, też w ogóle zachęcałabym pracodawców, żeby taki feedback dawać właśnie z szacunku do kandydata. E, Ja, tak jak mówię, zawsze go daję, e, czyli wypi- to nie musi być jakiś bardzo długi feedback. E, To czasami wystarczą dwa, trzy zdania, co kandydat e, powinien poprawić, e, co było dobrze, na czym powinien się skupić i to naprawdę jest kilka takich zdań, które wiem, że kandydaci bardzo, bardzo doceniają. Natomiast faktem jest to, że jest to e, rzadkość, że kandydaci bardzo rzadko właśnie otrzymują takie merytoryczne informacje.